Poinformował znienacka, że Google A I Overviews, czyli to, co mieliśmy okazję doświadczać na przykład w Stanach Zjednoczonych, pojawił się w dziewięciu nowych krajach, między innymi w Polsce. I co to jest Google A I Overview? To jest taki nowy snippet, który generuje wyś-, odpowiedź w wynikach wyszukiwania bezpośrednio przez model językowy. To, co tutaj jest ważne do powiedzenia, to Robert, zobacz, jak bardzo różna jest sytuacja względem tego, co kiedyś o tym mówiliśmy, to znaczy jakie są ograniczenia over, A I Overviews, albo przynajmniej jak nam się wydawało, jakie są. To znaczy, że model, nikt to nie będzie klikał, bo na odpowiedź czeka się sześć sekund, takie było założenie, no to proszę zobaczyć, jak ten problem został rozwiązany, te odpowiedzi pojawiają się od razu. Nikt to nie będzie klikał, bo są halucynacje. No to proszę, jakie jest rozwiązanie, nie ma halucynacji. Więc ja tylko chciałem, e, chciałem was, e, uczulić na to, że nie patrzcie na to, że gdzieś jakiś jeden pojedynczy wynik zawiera jakąś błędną informację i dlatego to nie wypali, bo to wypali. To musimy żyć w stanie, że to jest i będzie i musimy się do tej sytuacji zaadaptować. Ale może Robert, pokaż, jak to u ciebie wygląda. Ja tylko przypomnę, że to jest jak na razie tylko dla zalogowanych użytkowników, ale pewnie, e, pewnie niebawem się też pojawi dla, e, dla użytkowników niezalogowanych.
Mhm.
Tutaj kolega pisze też, że potrafi zwrócić angielskie odpowiedzi na zapytanie P L.
Bardzo dziękuję.
No to tak jak właśnie mówiłem, no to, to są chwilowe problemy. Do pół roku ich po prostu nie będzie, więc nie ma sensu tutaj się nimi zajmować.
Dokładnie tak. I ja jeszcze jakiś czas temu, Damian, dziękuję, że powiedziałeś właśnie w kontekście performance'u, myślałem, że nie będą mieli zasobów, żeby dostarczyć właśnie tego typu search na cały świat. Natomiast jakby performance modelu Google Gemini Flash na przykład jest absolutny, to są jeden z najszybszych modeli. Ten poziom halucynacji był przez chwileczkę prezentowany przez nas. Problemy na pewno będą, będą chwilowe, ale ten search ładuje się momentalnie. Ja teraz udostępnię jakiś przykładowy ekran. No i tak to wygląda. Zobaczcie Państwo, wpisałem sobie jakąś najprostszą frazę, ponieważ A I Overview jest widoczny zazwyczaj na takich frazach, powiedzmy, które mają pomagać, czyli powiedzmy jakieś co to jest, co tam, albo jak coś zrobić, no nie? Czyli jak ugotować ryż. No i widzimy, że ten wynik pojawił się natychmiast. Co, co, co tutaj jest dla nas informacją? To jest informacja, że to jest jakiś cache na pewno. To nie jest tak, że on jest generowany on demand dla ciebie, tylko na pewno jest w sposób skeszowany. Mamy możliwość rozwinięcia tego wyniku. No i mamy fantastyczną odpowiedź, znaczy nie wiem, czy fantastyczną, no ale na pewno dowiemy się, jak ugotować ryż, no bo każdy wie, jak ugotować ryż. Po prawej stronie mamy strony internetowe, które zostały wciągnięte albo były brane w procesie jakby, nie wiem, budowania tego snippetu. I tutaj widzimy panią Anię Starmach, widzimy Aldiego i widzimy firmę również Gerlach.